Ty śmieciu, ekocyklicznie o gospodarce. Taki jest tytuł naszego programu. No właśnie, śmieci, stały element naszego życia. Kiedyś było z nimi mniej problemów, ponieważ były bardziej naturalne i rozkładały się w środowisku. Teraz śmieci zawierają mnóstwo różnego rodzaju substancji, dodatków i trzeba je przygotowywać do recyklingu w sposób bardzo staranny, oddzielać jedne śmieci od drugich śmieci. No, to jest bardzo trudne, czasochłonne. Recykling z kolei jest kosztowny. W związku z tym najlepiej by było, gdyby śmieci było jak najmniej. Jak to zrobić? No, jednym ze sposobów jest nadawanie życia przedmiotom, które już używamy. I temu właśnie będzie poświęcony dzisiejszy odcinek. Zapraszam. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Doktor Katarzyna Michniewska.
Redaktor Maciej Orłoś.
Będziemy wspólnie, jak zawsze, prowadzić program Ty śmieciu ekocyklicznie o gospodarce.
Dzisiaj wyjątkowo w Praskim Centrum Koneser, ponieważ jest tutaj, odbywa się festiwal Przeróbmy, na którym możemy poszukać możliwości nadawania drugiego życia odpadom, produktom, których już nie używamy.
No tak, przerabiać po prostu przedmioty, które gdzieś tam na przykład znaleźliśmy. Ja, jak pani widzi, znalazłem, to jest statyw, stary statyw, gdzieś tam w garażu zauważyłem i stara lampa, zresztą bardzo ładna, trzeba przyznać. I już pomyślałem, że co ja z tym mam zrobić, ja chyba to wyrzucę. A potem stwierdziłem, a może właśnie nie, może ktoś mi podsunie jakiś pomysł dotyczący tego, co można z tego zrobić, żeby...
Szkoda by było wyrzucać.
Prawda? No właśnie. Pani doktor, kiedy ja byłem mały, to były zupełnie inne <laughs> czasy, to było dawno temu. Nie tak łatwo się wyrzucało różnego rodzaju przedmioty. Buty jak się psuły, to się niosło je do szewca. No teraz
No właśnie i prawdopodobnie nie trzeba było organizować tego typu festiwali, żeby zachęcać ludzi do naprawiania, do przerabiania rzeczy.
tak, no bo to było oczywiste.
Tak. I nie było też takich skomplikowanych określeń, wyrazów, tak?
No tak, właśnie, bo mamy recykling, mamy downcykling i mamy upcykling. Recykling, no to właśnie, omawialiśmy w naszym programie, a poza tym myślę, że jednak to słowo jest już znane wielu osobom, prawda?
To już omawialiśmy, tak? Zasady segregacji, recyklingu. Ważne, żeby zapamiętać, że w recyklingu mamy proces produkcyjny, po prostu zamiast surowców naturalnych dajemy surowce wtórne.
Tak. Downcykling?
To jak przesadzimy z ilością recyklingu, jak zbyt często coś przetwarzamy, to wtedy mamy takie skutki uboczne, że wartość tych produktów, ich jakość jest coraz gorsza i wtedy mowa jest o downcyklingu,
Mhm. A dzisiaj my rozmawiamy w naszym programie o upcyklingu.
o upcyklingu.
Upcykling, czyli?
Upcykling, czyli podnoszenie wartości rzeczy, zmienianie zastosowania, nadawanie drugiego życia danym produktom.
Mhm.
O właśnie na przykład, jeśli nie chce pan redaktor się z tym rozstać, to można coś popróbować.
Nie chcę. Aha. No to rozmawiamy o upcyklingu. Chyba tu jest wejście na to wydarzenie.
A, do góry, up.
Idziemy. Tak jest.
Super.
Up. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Coś widzę, że pan mi może pomóc z tymi dwoma przedmiotami.
No to z tego zrobimy główny punkt świecący, z tego będziemy świecić.
Okej.
Statyw jest trochę zbyt współczesny, ale to z nim sobie też jakoś poradzimy.
Aha.
To jakaś awaria, tak?
No trochę jest rozklekotane. Też liczę na pana.
Aha, dobra.
Tak?
Dobra. Na takie rzeczy też mam sposoby. <laughs>
Okej. No dobra, a możemy zrobić tak, że my byśmy sobie pochodzili, jeszcze pooglądali tu różne rzeczy i stoiska i za jakiś czas bym wrócił.
Mhm. I jasne, nie ma najmniejszego problemu.
No, bo zdaje się na pana. Widzę, że ma pan mnóstwo ciekawych pomysłów.
Mhm. No na pewno coś z tego zrobię, coś co będzie wyglądało i no, będzie świecić, będzie świecić.
No i super, i o to chodzi. No to fajnie.
To do zobaczenia za wkrótce.
Do zobaczenia. Dzięki.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dzień dobry
Dzień dobry.
Dzień dobry.
panu. Dzień dobry. My z takiego programu Ty śmieciu ekocyklicznie o gospodarce i bardzo nas zainteresowała pana propozycja, bo pan po prostu ratuje butelki, tak?
<laughs> Tak, to prawda. Ratuję, nadaję im drugie życie po prostu. Staram się wykorzystywać butelki, które są bezzwrotne. No tak naprawdę na co dzień widujemy mnóstwo tych butelek, które leżą na trawnikach, na chodnikach. I właśnie to było moją inspiracją.
Tak.
Zastanowiłem się, czy w ogóle coś z tym można zrobić. Także
Wspaniale. A to jest na przykład co? Wazon.
tak, to jest wazon. Ja w domu też korzystam z tego jako karafka na wodę, także niektóre z tych rzeczy mają więcej niż jedno zastosowanie.
Aha. A.
A co jest najbardziej popularne z tych przedmiotów? Co najbardziej klienci?
Na pewno takie najpopularniejsze to są szklanki i kieliszki z butelek po piwie.
Aha.
To jest jakby coś takiego, co wpada w oko i bardzo się podoba klientom.
Aha.
Lampiony.
Lampy, no właśnie.
Tak, ale to raczej właśnie w takim sezonie teraz letnio-wiosennym, gdzie już ludzie zaczynają sobie aranżować ogrody,
Aha. Aha.
Mhm.
tarasy i właśnie takie rzeczy wpadają w oko.
Wspaniale, no gratulujemy, gratulujemy.
Świetnie to było.
Dziękuję.
Jesteśmy pod wrażeniem.
Robi wrażenie.
Dziękuję.
Fajnie, do zobaczenia. Wszystkiego
Dziękujemy.
Do widzenia.
dobrego. Dzięki. Dzień dobry panu. Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszamy.
Dzień dobry.
My z programu Ty śmieciu ekocyklicznie o gospodarce. Co pan tutaj ma?
Mamy tutaj ekologiczne opakowania do przechowywania żywności wielokrotnego użytku.
Mhm.
Czyli zamiast pakować na przykład, tak jak pan pokazuje, chleb w
A, miodzik.
Tak jest.
jakąś folię aluminiową czy coś takiego, czy w jakąś inną foliówkę, to możemy to opakować w to, a to jest z czego zrobione?
Tak, to jest tkanina bawełniana, certyfikowana certyfikatem Oeko-Tex.
Aha.
To znaczy, że jest dobry dla środowiska naturalnego i dla dzieci między innymi.
Mhm.
Ona jest pokryta woskiem pszczelim, naturalnym woskiem pszczelim, z lekkim dodatkiem olejku jojoba i z lekkim dodatkiem żywicy oczyszczonej drzewnej.
Mhm. Olejku jakiego?
Olejku jojoba.
Jojoba.
Tak, olejek jojoba.
Jojoba, okej. Mhm.
<laughs> Także same naturalne składniki.
Aha, aha.
Wosk pszczeli jest naturalnym konserwantem, więc to, co jest w tym przechowywane, tak, będzie świeży na pewno na dłużej.
Mhm. Czyli chlebek będzie świeży cały czas.
Proszę pamiętać, że to też jest produkt biodegradowalny generalnie i możemy też go odświeżać. My będziemy pokazywać filmy, jak odświeżać ten produkt u siebie domowym sposobem, a
Mhm. Mhm.
Mhm.
jeżeli, więc będzie można odświeżyć ten produkt, więc on jeszcze będzie dłużej, więc nie kilka miesięcy, tylko nawet może lata być w użytkowaniu, jeżeli się chce, a jeżeli nie, to można taki produkt pociąć, wrzucić do pryzmy kompostowej, on jest generalnie w 100% się rozłoży.
Pan będzie tutaj, prawda? Bo jak skończymy nasze zdjęcia, to ja przyjdę i na pewno kupię.
Tak, jak najbardziej.
Przyjdziemy na zakupy.
Tak, tak.
Zapraszamy, jak najbardziej.
Świetnie. To dziękujemy bardzo.
Zapraszamy. Ja dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Dobra.
Przepraszam panią bardzo, po ile ta świeca?
Dzień dobry. 10 zł.
10 zł?
Tak.
Za świecę, która jest w...
Zrobiona z puszki po ciecierzycy.
Aha.
To też to są kaktusy na materiale tapicerskim.
Tak? Kaktusy. I tu sadzimy kaktusy.
Może być na kaktusy, może być na flamastry, kredki, pędzle, na łyżki kuchenne, podręczne.
Nie musimy, ale można.
Mhm.
Robiąc to pod swój własny gust. Można przedłużyć jeszcze raz, czegoś użyć, ale też pokazać to, co mamy w głowie.
Aha. A myśli pani, że bywa i tak, że klient Może i kupi, ale też się zainspiruje dzięki pani, że wróci do domu i zrobi coś podobnego.
Mhm. Większość osób tu się inspiruje.
Tak?
Tak, przychodzą po inspirację.
Ja się czuję na przykład zainspirowany. To co, bardzo pani dziękujemy.
Serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Powodzenia i gratulacje.
Dzięki bardzo.
O.
No i jak udało się panu?
Jak widać.
To jest ta lampa? To jest to?
Tak, to jest dokładnie to.
No i naprawione są.
Działa.
No tak, tak.
Działa.
Działa wszystko, świeci.
Niestety minus jest taki, że nie da się ich złożyć do samego końca.
Prawda?
Zabieramy ją.
Tak.
Gaśnie, świeci, gaśnie, świeci.
Działa.
Bardzo panu dziękujemy. Dzięki.
Niech świeci.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
<laughs> Do widzenia.
Dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia.
Jest z nami pani Eliza Poprawa, organizatorka tego niezwykłego wydarzenia, czyli Przeróbmy. Serdeczne gratulacje. To jest już szósta edycja, a my dopiero pierwszy raz z dr Katarzyną Michniewską. Jest nam trochę wstyd. Gratulacje.
Dziękuję, cieszę się, że w końcu dotarliście do nas.
Tak, coraz większe zainteresowanie i wystawców, i zwiedzających z roku na rok?
Zgadza się, z edycji na edycję coraz więcej odbiorców, coraz więcej wystawców wychodzi z cienia, tych, którzy tworzą w zaciszu domowym, coraz chętniej wychodzą do klientów na szczęście.
Mhm. Mhm.
A myśli Pani, że takie wydarzenia mają szansę zaangażować całe społeczeństwo? Bo mówi się o tym, że tylko 3-5% Polaków interesuje się ekologią. Czy widzi Pani taką możliwość, że będzie nas tutaj więcej?
Oczywiście mam nadzieję, że dotrzemy do tych osób, które nie zdają sobie sprawy z tego, że robimy w zasadzie powrót do korzeni, czyli do tego, co robiły nasze babcie, nasze mamy. Przetwarzały, ponieważ nie było możliwości zakupienia nowych produktów, więc naprawiało się i przerabiało to, co było. No i my robimy w zasadzie to samo, tylko teraz to się ładnie nazywa upcykling.
Bardzo Państwu dziękujemy. To był odcinek programu Ty śmieciu ekocyklicznie o gospodarce poświęcony upcyklingowi, wspaniałej idei. Jeszcze przy okazji dodam, że programy realizujemy w ramach publicznych kampanii edukacyjnych. Doktor Katarzyna Michniewska.
Maciej Orłoś.
Do zobaczenia.
Dziękuję.
Wydobywamy zieleń z odpadów.